Muzeum Archeologiczne w Konii, eksponaty z Çatalhöyük, tak, z czasów pomiędzy 9 a jakieś 7 tysięcy lat temu. Tutaj jest solniczka sprzed 9 tysięcy lat z Çatalhöyük. Biżuteria z Çatal 8-7 tysięcy lat temu. Misterne i piękne. Te są najdrobniejsze. Lusterka z obsydianu. Pierścionki. Kolejne śliczne drobiazgi. Częścią tego naszyjnika są również zęby jelenia, zupełnie jak w paleolicie. Łowcy zbieracze, którzy, a tutaj już w ogóle naszyjnik zębów jelenia. Łowcy zbieracze, którzy swój świat zamknęli w domach. Łyżki, rysunki dłoni wprost ze ścian w Çatal.